Cześć! Cześć Kazi i Kaziczki, witam Was serdecznie. Od ostatniego odcinka sporo wody w strumieniu upłynęło i patrzcie, zrobiła się wiosna. U Was też? Mam nadzieję, że u Was też. Dzisiaj jest bardzo wesoły dzień, bardzo przyjemny i bardzo radosny, ponieważ dzisiaj dotarła do nas nasza upragniona, długo wyczekiwana kamerka. Wiedzieliście o tym? Zajęło to 3 tygodnie. Od momentu zamówienia do dostawy upłynęły aż 3 tygodnie, ale w końcu dzisiaj do nas dotarła. Także kochani, te kwiaty są dla Was. Dziękuję Wam serdecznie za to, że nas oglądacie, komentujecie, zostawiacie łapki, że wspomagacie nas też finansowo, że mamy patronów nadal. Także bardzo Wam za to dziękuję i cieszę się, bo nasza kamera już z nami jest. Także Kazik wchodzi w nowy etap. Witaj, nowa jakość. Koniecznie napiszcie w komentarzach, jakie są Wasze wrażenia i no, jak to wygląda z Waszej strony. Od ostatniego filmiku kilka rzeczy się tutaj zmieniło. Poznajecie te drzewa? Dzisiaj są już zielone. I mam nadzieję, że u Was też już wiosna pełną parą. Jestem bardzo ciekawa, co u Was się zmieniło. U nas poza przyrodą zmieniło się to, że w naszym parku pojawia się już naprawdę sporo gości, bo ładna pogoda i słońce przyciągają turystów, także musimy się dzielić naszym obiektem <laughs> z innymi. Ale jest w porządku, jest bardzo dobrze. Tak, pojawili się goście, pojawiły się recenzje naszego parku nowe, no i wszystko idzie w dobrym kierunku. Przeżyliśmy pierwszą taką nawałnicę turystyczną w weekend wielkanocny. Mieliśmy tutaj na obiekcie kilkaset osób i mieliśmy normalnie taki szok kulturowy, bo nagle wszędzie pojawili się ludzie. A już się przyzwyczailiśmy do tego, że jesteśmy tu sami albo prawie sami, ale było w porządku. Także czekamy teraz na lato i na kolejne tsunami turystyczne. Co się zmieniło jeszcze? A, ja zaczęłam uprawiać ogródek, ha? Ciekawa jestem, czy ktoś z Was też już coś posadził albo zasiał. Zaraz pokażę Wam mój mały ogródek. I właśnie jestem ciekawa, czy Wy też się bawicie w coś takiego. No i w ogóle jakie zmiany u Was? Jak widzicie, ja nie zmieniłam się wiele. Może trochę tylko wymłodniałam tutaj w tej zieleni. <laughs> Co się zmieniło u Was? Co się działo u Was? Może coś fajnego przeczytaliście w międzyczasie, albo zaczęliście robić coś inaczej w życiu, może dietę zmieniliście, albo wygląd. Jestem bardzo ciekawa. Także ja o naszych zmianach będę Wam opowiadać, a Wy o swoich piszcie w komentarzach. Witam Was w naszym ogrodzie warzywnym. To nie jest nasz prywatny ogród, to jest ogród rodziny, dla której pracujemy i wyobraźcie sobie, że my też tutaj mamy troszeczkę miejsca, mamy swoje grządki, także dzielą się z nami swoim warzywnikiem, co jest bardzo fajne. To jest moja szklarnia odziedziczona.
Po poprzednich ogrodnikach. I co tutaj rośnie? A, sałata rośnie, pomidory, maciejka. To jest zwykła sałata, a to jest rukola. I tak sobie rosną. I jak jeszcze trochę podrosną, to je przesadzę do ziemi. Nie wiem, czy Wy też lubicie przesadzać. Tak wygląda sałata, wyhodowana z nasion. Mam też małą plantację ziół. To jest moja ziołowa grządka. To jest mięta. Powąchajcie sobie, jak wspaniale pachnie. Mięta, szałwia. To jest chyba... Kurczę, nie pamiętam, co to było. Oregano. A tam na końcu jest majeranek. To są moje truskawki, które już zaczynają kwitnąć. Także nie będzie tego dużo, ale będziemy mieli swoje truskawki. A tutaj rośnie cebulka, głównie po to, żeby ślimaki nie zżarły mi truskawek. Ponoć truskawki, nie, ponoć ślimaki nie lubią zapachu cebuli. Mam nadzieję, że potwierdzą to moi znajomi ogrodnicy. No, także sobie tutaj to rośnie. Mam jeszcze jedną taką skrzynkę, ale w drugiej skrzynce dopiero się zaczyna życie. Życie jest bardzo małe, ale jest. Tutaj już coś rośnie, już tutaj buzuje życie i energia życiowa, ale nie powiem Wam co. Może zgadniecie. Założę się, że Aga na pewno zgadnie, bo Aga lubi też się bawić ogrodnictwo, warzywnictwo. Tajemnicza roślina. Co to jest? Bardzo jestem ciekawa, jak Wy zaczynacie dzień. Czy zaczynacie dzień od kawy? Mam nadzieję, że nie od papierosa. Może od joggingu, a może od włączenia telefonu albo telewizora. Ja zaczynam dzień od wypuszczenia tych oto panienek, tych oto kaczek. To jest pierwsza rzecz, którą robimy, zaczynając nasz dzień pracy, nasz dzień roboczy. I tutaj te panienki, te kaczki są tu trzymane jako pet. To nie są absolutnie kaczki na obiad. To są po prostu zwierzątka udomowione. I one lubią sobie tutaj dziubać w tej ziemi. Więc zobaczcie, co się będzie teraz działo. Szukają pewnie jakichś tam robaczków. Takie mają swoje sporty i zainteresowania. No macie kaczuchy. Smacznego! Jak Wam się podoba nasze miejsce pracy, nasze miejsce do życia? Dla mnie to jest po prostu najlepsza praca i najlepszy adres, jaki kiedykolwiek miałam. Szczególnie teraz w maju, kiedy wszystko zaczyna rozkwitać. To są kwiaty, o które dbamy, codziennie je tutaj podlewamy. <laughs> Także jest bardzo fajnie, bo przez to właśnie, że Zajmujemy się tutaj tym wszystkim, czujemy się, jakby to było nasze. Naprawdę czujemy się tutaj jak w domu. I bardzo dobra wiadomość dla naszych widzów i dla nas. Nasi przełożeni, właściciele tego obiektu, tego parku, pozwolili nam na filmowanie na terenie parku. Także nie musimy się tutaj czaić z kamerą, nie musimy się chować, możemy dla Was kręcić na terenie naszego parku. I właśnie pytanie, co chcielibyście zobaczyć? Co Cię ciekawi? Może masz jakieś pytania odnośnie pracy na kempingu, odnośnie mieszkania w kamperze? Nie wiem. Pytaj, pytaj, powiedz nam, daj nam znać, a my postaramy się to dla Ciebie zrealizować. Myślę, że dużą zasługą, jeżeli chodzi o nasze samopoczucie tutaj w tym parku, dużym takim wielkim powodem, dlaczego jesteśmy tutaj tak szczęśliwi, jest woda. Jesteśmy tutaj otoczeni przez wodę, a my zawsze z Markiem lubimy wypoczywać nad wodą, zawsze chcemy, żeby było jezioro, rzeka, żeby było morze, ocean, fale. Nad wodą wypoczywamy najlepiej, a tutaj mamy piękny strumień. Ten strumień opływa całe nasze pole namiotowe i koncentruje się w jeziorze, które widzieliście na ostatnim live'ie. I pod naszym domem, znaczy pod naszym kamperem też płynie ten strumień. Chcecie zobaczyć nasze podwórko? No to chodźcie.
Don't wanna be like that. We just need peace. Going up to taste the sun.
Poznajecie naszego dzielnego Talbota? Nasz Talbot, który przewiózł nas przez Polskę, Niemcy, Francję, Szwajcarię, a nawet przez kawałek Włoch. Tadam! Nadal tutaj stoi i teraz jest naszym domem, takim naszym domem stacjonarnym. Daliśmy się namówić naszym szefunciom na przedsionek. Tam z boku jest przedsionek, który jest po prostu takim namiotem doczepionym do kampera i tam jest nasz schowek.
I na pewno Wam pokażę w przyszłych odcinkach ten wnętrze tego naszego przedsionka. Także tak wygląda nasz front garden. Jeszcze nie ma tu kwiatów, ale na pewno jakieś się pojawią. To jest tył naszego kampera, to jest nasz backyard albo back garden. W Wielkiej Brytanii bardzo często jest tak, że dom ma ogród z przodu, to jest front garden, i z tyłu back garden. I z reguły te back są większe. U nas też back jest większy. Także co myślicie o naszym nowym adresie? Tak to wygląda. Patrzcie. Obracam się, delikatnie się obracam. Obracajcie się razem ze mną. To jest świat, który mamy tuż za progiem naszego kampera. A, mówiłam, że będzie strumień. Strumień jest i przepływa tuż, tuż obok. Normalnie z 10 kroków. Z 10 kroków od kampera mamy ten wspaniały mur, <laughs> na którym można przysiąść i jesteśmy po prostu w lesie. Kto by chciał sobie tutaj usiąść z kawką, z książeczką? Myślę, że kilkanaście osób się tutaj zmieści, także wpadajcie, wpadajcie, kochani. No, także myślę, że już będę kończyć na dzisiaj. Nie mogę Wam o wszystkim opowiedzieć od razu, ale rozpiera nas energia, że właśnie już mamy kamerkę, mamy czym dla Was nagrywać. Na pewno będziemy kontynuować kanał. Przygotowujemy się do kolejnej wyprawy. Mamy mnóstwo planów, jak to zwykle my, na przyszłość, także śledźcie nas. I jeszcze raz dziękuję Wam wszystkim za to, że nas oglądacie, że czekaliście na ten filmik. Jestem bardzo ciekawa, co u Was słychać, co się u Was działo przez ten cały czas. I zapraszam Was do subskrybowania naszej strony. Ojejku, słyszycie? Cudownie, po prostu kocham to miejsce. Tak, subskrybujcie Kazik TV, www.kazik.tv, bo właśnie za pośrednictwem naszej strony przesyłamy Wam maile o najbliższych live'ach, o wydarzeniach bieżących i tak dalej. Także, no, do zobaczenia, miłego wieczoru, do zobaczenia w następnym odcinku. Czekam na Wasze pytania i na Wasze komentarze. Pa, buźka, pa, pa. Wow, Marek oddał mi naszą nowiuteńką kamerkę w moje rączyska. To jest pierwsze ujęcie, to jest pierwsza scena, którą ja, Kazik, Kazicki, kręcę sama. A jestem podekscytowana. Oczywiście będę musiała się nauczyć o tych ustawieniach, o tych magicznych tutaj sztuczkach tej kamery, ale wiecie co? Bardzo się cieszę, że lepiej późno niż wcale, bo tak naprawdę to powinniśmy kupić tę kamerę już dawno, dawno temu, no ale było mnóstwo innych wydatków, mnóstwo innych spraw do ogarnięcia. Kamera musiała poczekać, ale jesteśmy nadal w maju. Za jakieś 2 tygodnie mija dokładnie rok od dnia, w którym wyszliśmy z naszego domu i zatrzasnęliśmy drzwi i po prostu ruszyliśmy w świat. I pierwotny plan zakładał, że wyjeżdżamy tylko na rok.
I powiem Wam, że jak teraz sobie o tym myślę i tak sobie wyobrażam, że miałabym za 2 tygodnie wrócić do mojego domu murowanego, do mojej pracy, do mojego pociągu, do mojego koledżu, do tego wszystkiego, czym żyłam przez te wszystkie lata. I wydawało mi się, że było fajnie. Nie, nie było fajnie. Teraz widzę, że nie było fajnie. Także rozpiera mnie radość, że nie wracam do domu. <laughs> Nadal jestem na wolności, nadal jesteśmy na wolności, jesteśmy razem i wszystko jest fajnie. No, będę się musiała nauczyć o tej kamerce, jak ona tutaj mnie chwyta. Tak mnie chwyta z boku, tak, tak, no, śledzi. Ponoć śledzi moją twarz. Ciekawe, śledzisz moją twarz? Nadążasz za mną? Fajnie będzie, co? No, będą fajne vlogi. Cześć, trzymajcie się. Zapraszam Was, śledźcie mój kanał, śledźcie nasze przygody, bo naprawdę dopiero się rozkręcamy. Kilka dni temu oficjalnie nasza roczna przygoda przedłużyła się na kolejny rok. Przynajmniej kolejny rok będziemy mieszkać w kamperze, będziemy podróżować i będziemy Wam to wszystko relacjonować na naszym kanale. Pa, trzymajcie się, pa, pa.
Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału.